Legiony miały swojego komendanta. Nigdy to nie był Piłsudski, było kilku komendantów Legionów, ale nigdy Piłsudski nie był komendantem Legionów.
I trzy brygady.
Piłsudski był komendantem jednej z brygad, jednej z trzech brygad, pierwszej brygady, ale to nie tylko legenda Piłsudczyków, to też jest przekonanie Polaków już z czasów wojny pochodzące, że Piłsudski jest tą osobą najważniejszą w Legionach. Austriacy stawiali na czele legionów generałów polskiego pochodzenia, ale austriackich z patriotyzmu i ducha. Bardzo silny był antagonizm między legionami a oficerami armii austriackiej polskiego pochodzenia. W Austriakach wcale legioniści przyjaciół nie widzieli. I to Piłsudski był symbolem tej polskości legionów, polskości tego czynu. Tych austriackich dowódców, komendantów legionów uważano, postrzegano jako austriackich nadzorców, którzy mają pilnować <clears throat> tych Polaków w legionach, żeby oni myśleli o interesie Austrii. Także to przekonanie, że to Piłsudski jest dowódcą legionów, ono było zakorzenione głęboko w czasie wojny, ale ono też potem zostało wyeksploatowane przez legionową propagandę, która właściwie poza Piłsudskim i jego podkomendnymi w legionach już nikogo nie dostrzegała. No, między innymi z czasem coraz brutalniej rozprawiali się Piłsudczycy z legionową piękną kartą Władysława Sikorskiego, który w pierwszym roku wojny był bardzo bliskim współpracownikiem Piłsudskiego. Potem się panowie poróżnili, bo właśnie Sikorski uważał, że niepotrzebnie się Piłsudski antagonizuje z Austrią i z Niemcami, że jednak tu nie ma co wymuszać ustępstw, bo one i tak prędzej czy później przyjdą, a to wymuszanie ustępstw może się skończyć zniszczeniem legionów. No ale niewątpliwie dzisiaj w krypcie katedry wawelskiej spoczywa dwóch legionistów, Piłsudski i Sikorski.